Co robisz, gdy ten właściwy wybór, którego chcesz dokonać, tak naprawdę zderza się z oczekiwaniami innych? Co w takiej sytuacji robisz? Czy tak jak zawsze, albo tak jak większość ludzi, mówisz tak, zacis- zaciskasz zęby i po prostu bojąc się rozczarować innych, ruszasz do przodu i robisz to, o co cię proszą, albo, albo może nie pozwalasz sobie na to, żeby za wszelką cenę starać się zdobyć czyjeś polubienie, za, za cenę swojego szczęścia, za cenę swojego spełnienia, za cenę podążania swoją drogą, za swoimi celami. Co, co robisz w takim momencie? Wielu z nas właśnie wybiera tą pierwszą opcję. Albo po to, żeby nie rozczarowywać innych, albo dlatego, że boimy się, że zostaniemy zostawieni przez, przez innych, no albo też po prostu dlatego, że mamy w sobie tego takiego people pleasera, czyli osobę, która chce zadowolić wszystkich dookoła. Kosztem siebie, kosztem wszystkiego, co dotyczy ciebie. Naginając się w każdą stronę, naginając się i starając się po prostu zadowolić wszystkich innych dookoła, zapominając o sobie. Przez długi czas też tak miałem. Przez długi czas, niewiele myśląc, za każdym razem, gdy ktoś mnie o coś prosił, od razu było tak, oczywiście, pomogę. I wiem, że robiłem to swoim kosztem. Nadal zdarza mi się tak, tak postępować. Jestem tylko człowiekiem i lubię pomagać. Jednak teraz zacząłem się uczyć zatrzymać się w takim momencie. Zastanowić się, czy to jest zgodne z tym, w co ja wierzę, czy to jest zgodne z moimi wartościami. Druga rzecz, czy tak naprawdę chcę to zrobić. Czy to jest coś, co zbliży mnie do mojego celu. Możesz sobie też sam usta- możesz ustalać takie granice. W sumie wy, wy, wypadałoby, żebyś ustalił sobie takie granice odnośnie innych życzeń i, i oczekiwań innych ludzi. A możesz to zrobić przez takie zwykłe po prostu zatrzymanie się i stwierdzenie: poczekaj, daj mi chwilę czasu, żebym się nad tym zastanowił.
Bardzo ważna rzecz w tym momencie jest, żebyś faktycznie się nad tym zastanowił i wrócił do tej osoby z odpowiedzią. Bez względu jaka by ona nie była. Masz prawo zastanowić się nad swoim wyborem, nad swoją decyzją. Ale tak jak mówię, bardzo ważne jest, żebyś wrócił do tej osoby i powiedział, jaka jest twoja decyzja. Nie czekał na coś, na cuda, <laughs> albo na to, że dana osoba, o, dobra, zrezygnuje sama. Zastanów się, przemyśl, bo, bo możesz, bo, bo nawet, nawet potrzeba, żebyś to zrobił, ale wróć do danej osoby z odpowiedzią. Za każdym razem, gdy masz podjąć jakąś decyzję, gdy ktoś cię o coś prosi, zatrzymaj się i zadaj sobie to pytanie, czy to jest zgodne z tym, w co ja wierzę, czy to jest zgodne z moimi wartościami, których, których chcę przestrzegać. Czy to jest coś, co zbliża mnie do moich celów. My mamy coś takiego, nie rozumiemy, że przez to, przez wybieranie właśnie, podejmowanie takich decyzji, które zbliżają cię do twoich celów, podejmowanie tych decyzji, które są dobre dla ciebie i zgodne z twoimi wartościami, z twoimi wierzeniami, nie rozumiemy, że w ten sposób właśnie osiągamy tą jasność, tą klarowność swojej drogi. Przestajemy zgadywać, ponownie rozważać sytuację i w ten sposób także podbijamy naszą pewność siebie, ponieważ wiemy, to jest mój cel. Podążam do swojego celu. Wybieram rzeczy zgodne z moimi wartościami, z moimi wierzeniami, które zbliżają mnie do celu. Wszystko w temacie. I ja wiem, ten strach przed, przed utratą czyjegoś szacunku, wsparcia, przyjaźni jest realny. I bardzo możliwe, że będziesz tracił pewnych ludzi ze swojego życia przez to, że zaczniesz podążać za swoimi celami. Jednak pamiętaj, ci, którzy tak naprawdę są twoimi przyjaciółmi, oni będą z tobą, będą cię wspierać, bo zrozumieją, dlaczego wybierasz w ten sposób, a nie w inny. Oni zrozumieją twoje wybory. A właśnie z wyborów, które są zgodne z twoimi wierzeniami, które zbliżają cię do twoich celów, te właśnie wybory pozwalają ci nabywać takiego spełnienia, a tego właśnie nam, tego właśnie tak najbardziej pragniemy w życiu, czuć się spełnionymi. Wiele razy słyszałem wypowiedzi różnego rodzaju ludzi. Czego chcesz od życia? Czuć się spełnionym. A podążając do swoich celów właśnie w ten sposób, wybierając te decyzje, podejmując takie decyzje, które zbliżają cię do twoich celów, właśnie w ten sposób budujesz to spełnienie, czujesz to spełnienie.
A także zwiększasz swoje szczęście, ponieważ zbliżasz się do swoich celów. To jest coś, co jest bardzo, bardzo ważne. W każdego jednego, w każdego jednego, oj, chyba coś pomyślałem, <laughs> ale nieważne. Każdej jednej osoby w życiu. Zawsze wybieraj i podejmuj takie decyzje, które są zgodne z tobą, z tym, w co wierzysz, z tym, co czujesz głęboko w sobie, że jest zgodne z twoimi wierzeniami, z twoimi przekonaniami i zbliża cię do twojego celu. Bo warto, naprawdę warto, nieważne jak przerażające może być to wszystko, podejmowanie takich decyzji, strach przed utratą ludzi, ale naprawdę, uwierz mi, warto. I ja wiem, że ty potrafisz to zrobić. Potrafisz podejmować właściwe dla ciebie decyzje. Ja w ciebie wierzę. A z tego miejsca, jak zawsze, życzę ci wielu błogosławieństw.